Dzień dobry Państwu. Obietnicą poranka Romaina Gary'ego rozpoczynamy nowy sezon artystyczny w Teatrze Lalki Aktora w Łomży. Będzie to już trzydziesty ósmy sezon, więc zbliżamy się powoli do sezonu jubileuszowego, który będzie za dwa lata. Natomiast, natomiast myślę, że rozpoczynamy nowy sezon bardzo takim znaczącym widowiskiem dla naszej sceny, bo wcześniej zapowiadałem, że nie jesteśmy tylko teatrem dla dzieci i młodzieży, ale również jako teatr miejski realizujemy spektakle dla widzów dorosłych. No i akurat w tym sezonie, w nowym sezonie artystycznym Obietnica Poranka jest z kolei spektaklem dla nieco starszych widzów, ale myślę, że również i młodzież ze szkół licealnych też będzie odwiedzała nasz teatr. Realizujemy to widowisko z kilku w ogóle względów, ze względów i na temat, na, również na autora Romaina Gary'ego, ale również i na wspaniałych twórców, których chciałbym Państwu dzisiaj też przedstawić, bo do realizacji zaprosiłem panią Magdę Skibę, która jest reżyserką. Być może Państwo kojarzą panią Magdę, sprzed dwóch lat była w jury na festiwalu teatralnym Walizka i stąd, i stąd ta nasza znajomość, jak również i taka chęć współpracy, myślę, że obopólna. Piotr Tetlak, scenograf, po raz pierwszy realizujący w Łomży. Pan Piotr, Piotr Tetlak jest z Poznania, jest profesorem na Akademii Sztuk Pięknych. Myślę, że sam więcej, więcej o sobie powie. Mam też taką <laughs> ogromną nadzieję, że być może w przyszłym roku spotkamy się na festiwalu teatralnym Walizka, pokazując kolejną jakby pracę Piotra w Łomży. Następnie pan Tymoteusz Witczak, to jest Wrocław, <laughs> kompozytor, i pan Karol Budrewicz, Legnica, Legnica, pracujący w teatrze imienia tak, Modrzejewskiej w Legnicy, jest fotografikiem, natomiast, natomiast w tym spektaklu i twórcą wideo, tak, ale w tym spektaklu jest twórcą, twórcą Wideo. Więc to jest czwórka naszych wspaniałych, wspaniałych realizatorów. Ta sztuka jest w adaptacji Macieja Wojtyszki, który przygotował ten spektakl kilka lat temu w Teatrze Nowym w Łodzi, reżyserował i ten spektakl cieszy się ogromnym powodzeniem, nie tylko w Łodzi, ale również i w kraju. Wiem, że bardzo dużo grali. Żałuję, że Maciej Wojtyszko nie będzie mógł dojechać do, do nas tutaj na premierę, natomiast duchem jest z nami. Tu przekazuję też takie serdeczne życzenia i będzie trzymać kciuki za, jako twórca za Obietnicę Poranka w Łomży. Proszę Państwa, Magda Skiba, proszę bardzo.
Ja chciałam bardzo podziękować za to zaproszenie że, i za zaufanie, że jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. Jest to nasz właściwie pierwszy raz, można powiedzieć, na wschodzie i jesteśmy bardzo mile przyjęci, świetnie się tutaj pracuje. To jest duża przyjemność, że możemy zrobić spektakl dla dorosłych. Nie chcę za bardzo opowiadać, o czym jest spektakl, czy spoilerować. Myślę, że sam tytuł zachęca do tego, żeby przyjść i, i zobaczyć. Mam nadzieję, że wyszedł nam spektakl wieloznaczny, poetycki i że każdy będzie mógł wyciągnąć coś dla siebie. Właściwie opowiadamy dosyć prostą historię, historię relacji matki z synem, ale tu już między nawet twórcami powstał spór, czy jest to relacja e, przemocowa, czy jest to relacja e, zwyczajna, czy to jest matka, która musi też zastępować ojca, którego nie ma. E, mm, dla każdego z nas to jest troszkę o czymś innym i myślę, że to, że to dobrze. Dla mnie gdzieś jest to spektakl o poświęceniu i o marzeniach. E, O poświęceniu matki dla syna, ale też syna dla matki. I, i o marzeniach, które matka ma względem syna, kim on ma być w życiu, ale czy te marzenia również się stają jego marzeniami? I czy spełnianie ich to jest spełnianie życzeń i matki, czy też również jego. Ale opowiadamy na tym przykładzie, na przykładzie jednej prawdziwej historii, bo on opowiadał o swoim życiu. Mm.
No mam nadzieję, że troszkę, znaczy prawdziwą historię, ale, ale myślę, że troszkę metaforycznie i dla każdego. Zapraszam. Czy ktoś chce coś powiedzieć, albo czy są jakieś pytania?
Czyli taki bardzo życiowy spektakl wychodzi na to.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Ja nie umiem za bardzo opowiadać o tym, co jakby zrobiliśmy i zawsze, bo też boję się, że powiem za dużo i że komuś właśnie coś narzucę, a wolałabym, żeby widzowie sobie sami też wyciągali wnioski i mówili, o czym to dla nich jest.
Rzadko kiedy spotyka się taką fajną, zgraną, yy, sympatyczną i oddaną pracy ekipę techniczną. Yy, no to jest total.
I aktorską też, nie? Bo ja też absolutnie tak.
Tak, tak, no aktorską, no ja akurat z aktorami, ja ich tylko obserwuję, nie współpracuję z nimi, ale, ale to jest taka wielka wartość i sama przyjemność, także i kuchnia jest też bardzo dobra.
Mhm.
<laughs> To, yy, to nie jest nasza pierwsza współpraca, znaczy moja i Magdy, bo robiliśmy już cztery, pięć spektakli wcześniej. Yy, I Magda zawsze mówi do mnie, że no musimy tak poklimacić trochę, także to jest jakby dopełnienie, ona nie ma takiej znaczącej roli, choć w niektórych scenach tak, yy, ale jest to chyba, tak mi się wydaje, że takie dodawanie jakby jakiegoś kolejnego elementu podsycającego atmosferę, która się super też komponuje z muzyką Tymoteusza. My współpracujemy pierwszy raz, ale jak zobaczyłem to na scenie, kiedy kto zaczyna grać i to, co Magda sobie ułożyła w głowie, no to jestem też oczarowany tym, że to gdzieś tak fajnie zaczyna trybić, znaczy to, to się wszystko zazębia, układa i, i z tą scenografią, i z tymi momentami, gdzie to się wyświetla raz w jednym, raz w drugim miejscu, no na, na mnie to działa, także myślę, że na innych też zadziała.
Ja chciałam tylko dodać, że jakby też projekcje wideo y, pozwalają nam wyjść troszkę z budynku teatru, że czasami jakby właśnie to jest y, no, taki zabieg, że na chwilę możemy znaleźć się gdzie indziej, pomimo tego, że siedzimy ciągle w fotelach i, y, i jesteśmy na przedstawieniu.
Ja może do, dopowiem trochę o warstwie dźwiękowej. Myślę, że w ogóle trudnością tego tekstu, ponieważ jest to właściwie biopic, przechodzimy przez całe życie głównego bohatera, albo przynajmniej przez jego część, może nie przez całe rzeczywiście.
No to jest to, że musimy pokazać upływ czasu i zmieniające się warunki. I jest tam bardzo dużo scen, bo przechodzimy przez całe jego życie i przez różne jego sytuacje życiowe. No i trochę trudnością jest to, że ta muzyka cały czas musi się zmieniać. I muzyka, i też w ogóle cała sceneria dźwiękowa, cała, cała przestrzeń dźwiękowa, więc, więc na pewno trochę pobawiliśmy się tutaj sound designem i no i właśnie w, pewną trudnością na początku, przynajmniej tak mi się wydawało, będzie właśnie znalezienie tych przestrzeni dźwiękowych, które będą odpowiadały danym miejscom, no ale udało się i chyba brzmi to całkiem ładnie. Na pewno trochę inspirowałem się gdzieś tam muzyką z epoki i yy, wydaje mi się, że nie jest to muzyka nowoczesna, jest to, jest to raczej gdzieś tam takie nawiązujące yy, formą do, do, do muzyki trochę starszej, nawet wykorzystujemy czasem, czasem jakieś motywy yy, przedwojenne. Yy, co jeszcze? Chciałem nawiązać właśnie też do tej, do tej bezproblemowej współpracy technicznej. Bardzo przyjemnie się tutaj i bardzo komfortowo się tu pracuje. Właśnie jeśli chodzi w ogóle o warunki i tempo pracy i, i, i jest to w ogóle zupełnie bezproblemowe i, i przyjemne. Naprawdę przyjemnie się pracuje tu w tym teatrze.
Jeżeli chodzi o mnie, to z Magdą pierwszy raz współpracujemy w takim, w, że tak ujmę, w takim układzie perspektywicznym, czyli reżyser, scenograf, czy tam bardziej, jak ja to mówię, projektant pola gry. Wcześniej pracowaliśmy, ale przy innych produkcjach z innymi reżyserami, również z Lechem Raczakiem. I zawsze stawiam się, w, ponieważ ja się odnoszę mocno do konstruktywizmu w sztuce, więc wszystkie moje jakby metaforyczne scenografie, one muszą być funkcjonalne, one muszą być wyzwaniem dla, dla aktora, dla właśnie, żeby zbudować kolegom odpowiednią platformę do poruszania się, a nawet często żartobliwie mówię, że ja projektuję rzeczy, które mocno utrudniają życie aktorom.
I reżyserom.
Więc no, no to już, ale <laughs> fizycznie, tak, nie?
Ale tak, tak.
Więc tutaj zadałem sobie pytanie, jeżeli patrząc oczyma głównych bohaterów, zwłaszcza jednego głównego bohatera, jak ja wracam wyobrażeniami, to są często wyobrażenia w przeszłość, one dosyć są surrealne, ale czytając tekst, Czytając scenariusz, no myślałem, że, że dosyć długo przyjdzie mi jakby jego analiza, ale zrobiłem to na jednym oddechu. On po prostu i mnie rozweselał i doprowadzał do łez. I po przeczytaniu już miałem jakby, no powiedzmy, no trzy kierunki, po oczywiście konsultacji z panią reżyser wyszedł ten, ten najtrafniejszy, który jakby powoduje, że nasz bohater myślami jakby jest, wędruje przez czas i przestrzeń tylko wokół jednego obiektu. Ni to zrujnowanej platformy kojarzonej z morzem, ni to czegoś, co zostało zbombardowane, a może nadszarpnięte patyną czasu, ale daje możliwości jakby cały czas do mobilności naszych bohaterów, ale też grunt, żeby no właśnie projekcje dobrze y, mogły zafunkcjonować, a nawet czasem, y, może w tym mniej przypadku, ale często scenograf musi też patrzeć na to, y, co akustycznie proponuje, no bo wiadomo, zestaw materiałów też jest bardzo ważny, a tu w tym spektaklu też muzyka bardzo ważną rolę odgrywa.
W spektaklu udział biorą Beata Antoniuk, matka, Tomek Rynkowski, autor, a więc Romain Gary, Rafał Swaczyna, Adam Piotrowski, ale również debiutuje na naszej scenie młody Swaczyna, syn <laughs> Rafała, Wiktor, tak, Swaczyna, który znakomicie tutaj <clears throat> wszedł w, swe, w swoją rolę i w postać.
Wiktor?
Zresztą dla niego to olbrzymia też jest przygoda i pewnie to spotkanie z naszym teatrem i pracą na, i pracą na scenie, no, być może zapoczątkuje swoją jakąś dalszą przyszłość, ale na pewno jestem pewien, że ta jego, ta jego tutaj, ta, ta jego współpraca zostanie na długo zapamiętana i być może będzie jedną z takich ważniejszych działań w jego, w jego nie wiem, działalności jakiejś artystycznej czy, czy innej, bo na pewno, na pewno jest to ogromna dla dziecka przygoda. Jedynie też chciałbym, tutaj chciałbym jeszcze dodać, dlatego że twórczość Gary'ego w Polsce nie jest aż tak bardzo powszechnie znana. Bardziej autor jest znany we Francji. Zresztą, zresztą tam przeżył swoje najlepsze lata życia, bo Początkowo, początkowo był bardzo nieśmiałym, chorowitym chłopcem. Wychowała go matka. Przeszli rzeczywiście dosyć daleką drogę, bo w sumie uciekali z biednego Wilna do Paryża. Tam się znaleźli, natomiast jej miłość, jej poświęcenie, taka tożsamość postanowiła, że ten syn musi być kimś, kimś bardzo ważnym w życiu. Co oczywiście to też można w tej chwili w jakiś sposób do nas, do widzów w jakiś sposób przybliżyć, dlatego, że, dlatego, że, dlatego, że nasi rodzice, czy ojcowie, czy matki bardzo też o nas się troszczyli, dbają, żeby jednak no, nasze dzieci były kimś. Dlatego ten spektakl jest rzeczywiście bardzo takim uniwersalnym, elastycznym. Myślę, że gdzieś tam wzruszającym czy chwytającym za gardło, w sensie takim bardzo pozytywnym, dlatego że w sumie, z, tak jak wcześniej powiedziałem, z dziecka bardzo nieśmiałego okazało się, że dzięki matce, jej uporowi ten Roman, bo to jest, tak jak Magda mówi, jest to powieść autobiograficzna, zostaje, zostaje dyplomatą, zostaje bardzo znanym pisarzem, jednym z bardziej znanych pisarzy w dwudziestym wieku. Więc myślę, że warto będzie przyjść na tę premierę, raz, że prezentujemy tutaj na naszej scenie bardzo dobrą literaturę, jakby poszerzamy swój repertuar i też takie swoje spektrum zainteresowań. Poza tym proponujemy naszym widzom w niewielkim mieście coś, myślę, bardzo ciekawego, dlatego że poza realizacją w Teatrze Nowym przez Macieja Wojtyszkę do tej pory w kraju Obietnica Poranka nie była wystawiana, nie była wystawiana, być może gdzieś na scenach amatorskich, ale w teatrze zawodowym nie. Na pewno nie w teatrze lalkowym. Więc cieszę się, że Magda, bo to w sumie zainspirowałem Magdą tym tekstem, bo mnie ten tekst inspirował już od wielu lat, jako i człowieka młodego, i później bardzo dojrzałego, dlatego że jak się ma trochę tych lat, to ma się też jakąś już jakieś inne pole taki, takich doświadczeń. No to też jest jakiś taki dowód wdzięczności wychowania <laughs> syna albo pokierowania synem, więc myślę, że na pewno, na pewno e, powinno być to też takie widowisko bardzo inspirujące dla naszych widzów. Ja tak podglądam próby ukradkiem.
Bardzo dobrze mi się to oglądało w pewnej, na pewnym etapie prób. Jestem ciekaw, bo dzisiaj jest z kolei próba już, pierwsza próba generalna i też bardzo się cieszę, że Państwo tak miło mówicie o naszym teatrze, bo po raz pierwszy w ogóle współpracujemy w Łomży. Mówicie miło o technice, o zespole aktorskim. Ja natomiast chciałbym przekazać, że to samo mówi zespół aktorski, zespół techniczny o, o was. Że mówi, mówią tak, no świetna ekipa, fajni w ogóle ludzie, wiedzą, czego chcą, znakomicie się pracuje, że jest świetny kontakt. No chyba też to jest bardzo ważne w pewnym takim procesie twórczym.